Siemanko, siemanko, siemanko. Witam Was z tunelu foliowego, 9 lipca dzisiaj, tuż przed południem. Wrzucam odcinek wyjątkowo od razu, więc jeżeli oglądacie tuż po publikacji, to będziecie prawie na żywo. Jest jeszcze trochę odcinków w kolejce, one są tam poustawiane, że codziennie o 18:18 coś się tam opublikuje, więc już teraz zapraszam, są różne ciekawostki. Pogoda się zmieniła, jak zresztą widzicie. Jeszcze 2-3 dni temu chodziło się w klapkach i był upał i noce tropikalne, a dzisiaj tylko 15 stopni i z klapek w kalosze. Pada deszcz, ale nie jakoś tak bardzo, zwykłe opady, takie przeciętne, dużo takich rozpogodzeń, ale niebo oczywiście cały czas zachmurzone, w sensie takim, że przestaje padać. Jest chłodno, jest ponuro, ale nie ma tego, co macie w niektórych miejscach Polski, bo tam gdzieś dachy podobno pozrywało i zalało, także przechodzi tutaj troszkę bokiem. Nie ma też wiatru, tylko lekki zefirek czasami. Oby tak przeszło to bokiem, bo tutaj w ostatnich latach były już takie nawałnice, więc więcej tego nam chyba nie potrzeba. Najbliższy czas zapowiada się właśnie pod chmurką. Ma być dość chłodno, tak około 20 stopni, gdzieś przez półtora tygodnia i dużo właśnie pochmurnych dni z drobnymi przejaśnieniami. Więc jak na lato to lipa straszna, przypomina to trochę maj, tylko z lekko wyższą temperaturą. No a chciałem Wam pokazać, co tutaj się w tunelu dzieje, tak pokrótce, oczywiście nie wszystko, nie tak dokładnie, ale to, co jest ciekawsze. I tutaj widzicie Syzygium jambos, które właśnie kwitnie. Jest to roślina z rodzaju jabłek wodnych, czyli to, co miałem okazję kosztować na kanale, ale roślina taka bardzo, można powiedzieć, pierwotna, nie jakaś tam mocno zmieniona przez człowieka, wiecie, w odmiany i tak dalej. No i tutaj kwiaty są właśnie takie fajne, kremowe. Jest też odcinek z tą rośliną osobny, więc nie będę się tutaj rozgadywał. Tutaj jest poprzednie kwitnienie i tak to wygląda na tą chwilę. Założę się, że wszystko opadnie, bo kiedyś już tak było. Zaraz obok mamy mango, które skończyło kwitnienie. Tutaj jest laurina, to coś pewnie odpadnie. No i maja, i to też wszystko odpadnie, ale nie ruszam tego, bo jak się za wcześnie oberwie, to może się potem rozpocząć kolejne kwitnienie, a ja już bym chciał mieć stożki wzrostowe z liśćmi. Tutaj z tyłu ukrywa się mango, które zaczęło owocować, ale niestety te owoce opadają. Zostały dwa, jeden w mojej ręce teraz, bo znalazłem go przed chwilą na dole i popatrzcie, już całkiem taki sporawy, a drugi jeszcze wisi, ale końcówka mu żółknie, więc to jest kwestia chyba godzin i też będzie na ziemi. Roślina po prostu za mała, to tak jak z naszymi na przykład jabłoniami, jak są małe, to też kwitną, też zawiązują owoce, ale potem takie małe pyrtki spadają na ziemię. Bardzo ciekawa sprawa robi się tutaj z Kasandrą Cocoinerą, czyli z tą wielką maliną.
bo chyba będzie owoc. I tu może ten owoc się utrzyma, to nie jest drzewo, tylko pnącze, więc innym prawom podlega. I jeszcze nawet drugi. Oba, które pokazałem w odcinku, na razie wiszą i się pomału rozwijają. Zobaczymy, co z tego będzie. To byłby naprawdę hit i to większy niż jakieś mango. Gdybym uzyskał taki owoc, to naprawdę byłoby coś. Byłyby też prawdopodobnie nasiona. No, tylko ciekawe, czy kiełkujące. Szkoda, że ten owocek mango spadł. Jeden mógł się chociaż rozwinąć, ale widzicie, końcówka zżółkła. To tak jak z jabłkami. Jak one są robaczywe, czy jest ich za dużo, to też tak jakby mają przyspieszone dojrzewanie i spadają. U mnie teraz papierówka się cała sypie i parę jabłek tylko zostanie. Rozkroję, pokażę Wam, co jest w środku. O, to jest dość ciekawe, bo popatrzcie tutaj. Czekajcie, trochę światło zmienię. Przepraszam za brudne denko doniczki. I teraz zobaczcie, że w środku te mango ma pestkę, która już się zaczyna tworzyć, wyraźnie ją widać i ona jest pusta w środku, nie ma w ogóle zarodka nasiennego. I tu jest taka kropeczka, która byłaby zarodkiem nasiennym i to jest prawdopodobnie powód zrzucenia owocu. Po prostu nie ma wewnątrz nasiona. Jak jadłem mango, owoce, to w życiu nie spotkałem takiego, który nie miałby zarodka nasiennego, więc to najprawdopodobniej jest powodem zrzucenia owocu. Po co ma się tworzyć owoc, skoro nie ma nasionka w środku, jest pusta przestrzeń. I prawdopodobnie z drugim jest tak samo. No i jeszcze pod koniec odcinka chciałem Wam pokazać, co się dzieje z czarnym sapotem. Trochę mnie czarny sapot wkurza i zawodzi, bo jak wiecie, już jesienią pojawiły się owoce i to nawet dość wczesną, więc teraz powinny dojrzewać, bo za niedługo mamy znowu jesień. A te owoce od właściwie wiosny, zimą troszeczkę się powiększały, ale od wiosny się nie ruszają z miejsca. Popatrzcie, one są cały czas takie, jak były. Na dodatek tutaj mi chyba szczur jednego skubnął i zrobił w nim dziurkę. Mam nadzieję, że to uschnie i zabliźni się, bo tak się dzieje na przykład w pomidorach czy w różnych owocach. I nie zacznie tam gnić. No po prostu totalna lipa. Tworzą się też kolejne owoce, które są tutaj u góry. Być może to, że te owoce się zaczynają tworzyć, powoduje, że tamte na dole przestały rosnąć. Obserwując niektóre rośliny, wydaje mi się, że one mają coś takiego jak hormony, czy coś w tym rodzaju, jeżeli można to tak nazwać. I może być tak, jak na przykład tutaj, że jak to kwitnie i dopóki są pączki na drzewku, to tamte zaczątki owoców nie zaczną puchnąć, nie zaczną rosnąć owoce. Dopiero jak całe drzewko przekwitnie i te hormony się tam wygaszą z kwitnienia, no to wtedy owoce na całym drzewku zaczynają jednocześnie dorastać. Bo gdyby tak nie było, no to te już powinny być całkiem spore i tak dalej, kolejne byłyby mniejsze, mniejsze, mniejsze. A zauważcie, że drzewa owocowe mają to do siebie, że one na ogół wszystkie owoce mają na jeden raz, na jedno hura i wszystko się wysypuje.
I tu może być tak samo, pojawiły się pąki kwiatowe, pojawiły się nowe owoce, więc poszły jakieś hormony w cudzysłowie i ten wzrost tu się zatrzymał. Jak te owoce dorosną i będą już spore, no to wszystkie razem zaczną rosnąć i dojrzeją, czyli nawet te, które ponad pół roku wcześniej się na drzewku pojawiły. To jest taka moja teoria i tak prawdopodobnie może być. A na koniec odcinka jeszcze tutaj Cedra Baixory, bo tak to się chyba nazywa. Taka wiśnia, nie wiem, jakaś tam brazylijska czy coś, kwitnie. Kiedyś mi też kwitła już parę razy, ale w tym roku tych kwiatów jest wyjątkowo dużo i nie odpadają tak od razu, więc może się utworzą w końcu owoce. Wiem na 100%, że jest samopylna, bo to już sprawdziłem u niejednego hodowcy, którzy też mają po jednej takiej roślinie i mają owoce, więc jest szansa. Dużo muszek tam grasowało, więc nie musiałem z pędzlem działać, bo naprawdę bardzo dużo owadów tutaj było w tunelu i co chwilę tam jakieś muszki, oski i różne takie tam stwory chodziły po tych kwiatkach, więc na pewno, jeżeli byłaby opcja zapylenia, utrzymania owocu, to to by się stało. Zobaczymy, czy coś będzie, to na pewno w następnych odcinkach. A teraz właśnie słyszę, że znowu zaczyna padać, bo była przerwa. No i na tym zakończymy odcinek. Dużo ciekawych rzeczy w tym roku się szykuje, ale ja myślę, że co roku będzie jeszcze ciekawiej. No i zapraszam Was oczywiście na kolejne odcinki. Łapę w górę, komentarz jakiś dla zasięgu. Na razie trzymajcie się. Cześć.